Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Postanowiłem utworzyć posta z ankietą, w jaką grę dziś będziemy grać i wybraliście 24 karaty. Uzyskało 67% głosów, gorączka złota tylko 33%, a sztabki 0. Także czasami warto wpaść na posty na moim kanale i zobaczyć, może jest akurat głosowanie i możemy wybrać sobie, którą grę zagramy razem. Także nie przedłużam, zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy dzisiejszą wygraną grę, którą wybraliście, 24 karaty. Więc gramy. Mam nadzieję, że coś mi to przyniesie. Oczywiście staweczka złotówka. Płacimy. Wygrywające liczby 18, 1, 29, 28, 14. Zaczynamy odkrywać. 13, 40, 31, 3, 41, bonus, o wow, 39, 2, 36, nie mamy, nie ma, czwóreczki też nie ma, nie ma, o, myliłem. Więc zaczynamy bonusa. Podwójny diament. Szanse. Którego my to wybierzemy? Niech będzie. I teraz znowu szósteczkę musimy trafić. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Po kolei. No i nie ma. Druga szansa. Odkryjmy. Tę złotóweczkę może nam da, albo i nie. Szukajmy.
Po kolei. No i niestety nic. Czwarta szansa, przedostatnia. Wygrywające liczby 41, 7, 39, 3 i 2. Lecimy po szczęśliwy diament. Trójeczkę trafiliśmy, złotóweczka. 7 złotych trafiliśmy. No ładnie. O! Jeszcze piąta szansa. Odkryjmy. Może coś wpadnie więcej. No i tym razem nic. W sumie wygraliśmy 10 zł, to nie jest tak źle na bonusie. A chyba największa wygrana moja w gierkach Lotto. Grajmy dalej. Zapłaćmy. Złotóweczka. Wygrywające to 38, 6, 2, 9 i 13. Odkryjmy sobie w pionie. Zobaczymy, czy to już było to, co było najwięcej do wygrania dzisiaj tu. Czy może jeszcze nam maszynka coś pozwoli wygrać. No i tym razem nie udało nam się. Wygrywające 9, 17, 43, 39, 6. Zaczynajmy. Nie mamy, też nie. No ale poleciliście tą grę. No i jestem zadowolony, bo coś tam się trafiło. Także dzięki. Powodzenia następnym razem. Grajmy. Wygrywające to 45, 47, 36, 18 i 6. 4, 4, 7, 49, 34, 22, jedyneczka.
2, 8, 4. I ostatnia szansa na wygraną. 41 niestety nie mamy. Próbujemy dalej. 36, 13, 17, 3, 23. Jedziemy tym razem od dołu. W sumie to nie ma żadnej różnicy, ale trzynasteczka mamy 50 groszy. To się rzucili. Złotóweczka. Lecimy dalej. Wygrywające 3, 13, 47, 14, 17. Tak po przekątnej może polecimy sobie. Trzynastkę mamy, 50 groszy znowu. Pach. I złotóweczka, nie, złoty 50. No super, co 3 trafiliśmy. Płacimy. Wygrywające 13, 32, 43, 40, 15. 24, 27, 24. Skryjmy sobie po kolei. Złotóweczka wpadła nam. Przepraszam za telefon, ale nie wyciszyłem. A sam się przestraszyłem. <laughs> Złotóweczka wpadła. Grajmy jeszcze raz. 4, 6, 3, 6, 6, 40, 19. Może zaczniemy sobie od tej strony teraz. 11, trójeczka, 21, 1, 38, nie mamy. Też nie mamy. Też nie mamy. Też nie ma, nie ma, nie ma. I ostatnia szansa. Też nie mamy.
Zagrajmy. 26, 37, 23, 3 i 8. 18, 34, 10, 49, 16, 25, 19, 31, 45, 38, 9, 37. Trafiliśmy 50 groszy. Następne 50 groszy. I ostatnia szansa. 46. I niestety nic więcej nie ma. Więc płacimy i jedziemy dalej. 33, 4, 18, 36, 13. Powodzenia następnym razem. A więc próbujemy. Nie mamy, nie mamy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Powodzenia. No, przydałoby się. <coughs> Przepraszam. Wygrające liczby to 21, 10, 45, 30 i 16. Zobaczmy, co nam los przyniesie tym razem. 32, 22, 19, 4, 28, 15, 20, 12. I niestety nic. Próbujemy dalej. Wygrywające liczby 28, 49, 10, 15 i dziewiąteczka. Bach, bach.
Na razie nic. Tak przy okazji chciałbym podziękować Wam, że oglądacie moje filmy. Podziękować nowym subskrybentom i starym również. Zapraszam do komentowania. W komentarzu możecie napisać, w jaką grę Lotto byście chcieli, żebym zagrał w następnym odcinku. Lub też podejrzewam, że zrobię znowu taką ankietkę. Także zapraszam na kartę społeczności na kanale moim i do wzięcia udziału w głosowaniu. A teraz zajmujemy się dalej grą, bo może coś nam tutaj jeszcze maszynka pozwoli wygrać. No niestety nie udało się. Wygrywające 38, 45, 6, 19, 32. Może zaczniemy sobie w ten sposób. 21, 49, 14, 26, 17, 37, 38. Nam coś trafiła złotówka. 33, 18, 34, 43, 8, 42, 41, 3, 39 i nie ma, czyli złotóweczka nam wpada, los za darmo. Więc zagrajmy ostatnią grę dzisiaj. Wygrywające liczby to 15, 9, 2, 24, 21. Mam nadzieję, że ostatnia dzisiejsza gra będzie szczęśliwsza. Próbujemy. 29 nie mamy, 45 nie ma, 47 nie ma, 27, 12, 8, 34, 38, 35, 30, 36, 6, 14, 13, 40, 16, 46, siódemeczka i 32. No niestety. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to zostawcie jakiś ślad po sobie, jakąś łapeczkę, komentarz. I zapraszam Was na premierę. Wtedy możemy sobie online porozmawiać podczas premiery filmu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, za Waszą obecność i że dotrzymaliście do końca. Pozdrawiam Was. Na razie. Cześć.